Świat porannych TV wiadomości obwieszony błyskotkami reklam zaczął się jak co dzień na prawo, lewo sprzedawać. Rozćwierkany sztucznie, świergolący nachalnie, wstydu nie ma.
Świat zerwał się jak latawiec uwięzi i przed siebie jak szalony gdzieś pędzi. Powiedz życie, gdzie się spieszysz, że nam chwilą nie pozwalasz się nacieszyć. Powiedz świecie, gdzie tak mkniesz i co czynić, by spowolnić planet pęd.
Chciała urodzić wielu synów, ale zasnęła na pierwszych stronach gazet, wciśnięta w fotel, z brzuchem wrażliwym na dotyk iskry. W tej sztuce powierzono jej jedną z głównych ról. Skazani na teatr mieli zobaczyć, jak wybucha, płonie bukiem krwawolistnym. Tysiące drzew świata wypali się jesiennie, a dziewczyna w czarnej masce, okradziona z ciepła oddechu, z serca źródłem wyschniętym, na zawsze zostanie na pierwszych stronach gazet, porzucona przez czas, krucha, wciśnięta w fotel, z liliami dłoni na brzuchu, ciężarnym śmiercią, której nie zdążyła urodzić.
Boże, wstrzymaj na chwilę czas, co poszustną karetą gna, jakby los wypuścił lejce z rąk, z tego pędu cierpnie skóra Panie. Wstrzymaj na chwilę czas i zachowaj młodości smak, wiosny blask i pozwól w zachwycie trwać. I pozwól w zachwycie trwać. I pozwól w zachwycie trwać.